Dzień dobry. Porozmawiajmy dziś o tym, jak jesteśmy manipulowani za pomocą muzyki.
To ciekawy temat. Muzyka potrafi silnie wpływać na nasze emocje, decyzje i zachowanie, często w sposób, którego nawet nie jesteśmy świadomi. W reklamach wykorzystuje się konkretne melodie, by wywołać określone skojarzenia i wpłynąć na nasze wybory zakupowe. W sklepach odtwarza się wolniejszą muzykę, żebyśmy spędzili więcej czasu na zakupach, a w siłowniach szybkie rytmy, by podnieść naszą energię. Filmy i gry komputerowe także intensywnie korzystają z muzyki, by budować napięcie lub wzruszenie. Nawet w polityce muzyka bywa używana do wzmacniania przekazu i jednoczenia ludzi wokół ideologii. Myślisz, że można się jakoś przed tym uodpornić?
Myślę, że trudno, ponieważ zwykle działa ona podświadomie.
Dokładnie, muzyka działa na poziomie emocjonalnym i podświadomym. Tempo, tonacja, częstotliwości, wszystko to wpływa na nas, zanim zdążymy świadomie to przeanalizować. Na przykład niskie częstotliwości mogą budzić niepokój, a wysokie dodawać energii. Do tego dochodzi rytm. Szybkie tempo pobudza, wolniejsze uspokaja. W filmach stosuje się to celowo, by manipulować naszymi emocjami. W horrorach wykorzystuje się niskie, pulsujące dźwięki, które instynktownie kojarzymy z zagrożeniem. W muzyce pop stosuje się powtarzalne, chwytliwe melodie, które łatwo zapadają w pamięć i uzależniają. Myślisz, że dałoby się świadomie kontrolować swój odbiór muzyki, czy to raczej walka z wiatrakami?
Oj, przekonany jestem, że to walka z wiatrakami.
Też tak myślę. Nawet jeśli jesteśmy świadomi mechanizmów, to nasz mózg i tak reaguje na dźwięki automatycznie. Możemy próbować analizować, dlaczego coś na nas działa, ale to nie zmienia faktu, że muzyka nadal wywołuje emocje. Można co najwyżej selektywnie dobierać to, czego słuchamy, albo świadomie zmieniać muzykę w otoczeniu, żeby wpływała na nas w pożądany sposób. Ale w przestrzeni publicznej, w reklamach czy w filmach i tak jesteśmy na to skazani. Masz jakieś utwory, które szczególnie na ciebie wpływają, czy raczej traktujesz muzykę bardziej neutralnie?
Oczywiście mam takie utwory i ulubione gatunki muzyki, ale o tym porozmawiamy innym razem. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.